Mapping na statule Jezusa w Rio de Janeiro, gigantyczne multimedia na wyścigach Formuły 1 w Las Vegas, interaktywny pałac w Sudetach, 42-calowy kolorowy e-paper, największy na świecie wielodotykowy syntezator cyfrowy, BBC Earth Experience w Melbourne, a w Warszawie nowości AMX, meble do studia wirtualnego oraz reklama 3D. Zapraszam na 68. wydanie AVIT News. Pamiętajcie również o subskrypcjach naszego kanału, dzięki temu powiększa się grono naszych odbiorców, a nam zależy na tym, żeby się rozwijać. Największy na świecie syntezator cyfrowy Multitouch został zbudowany z okazji premiery samochodu Peugeot E3008 Allure. Premiera samochodu odbyła się w Sochaux we Francji, miejscu narodzin marki Peugeot. Tam właśnie integrator Uninev we współpracy z Omnicom pour Peugeot Engine stworzył wysoce zaawansowaną instalację z projekcjami reagującymi na dotyk, trójstronną inscenizację LED i dynamicznym dźwiękiem przestrzennym 3D. Uninev umieścił samochód za 30-metrowym półprzeźroczystym ekranem i stworzył interaktywną powierzchnię, za którą uczestnicy premiery mogli się bawić. Sylwetka samochodu była widoczna w ogromnym, elektrycznie ładowanym pudełku wielodotykowym. Kiedy ludzie kładli ręce na powierzchnię, byli nagradzani animacją w czasie rzeczywistym, która ożywała. Uczestnicy mogli również manipulować dźwiękiem przestrzennym 3D za pomocą rąk. Każdy dotyk stopniowo odsłaniał samochód. Samo odsłonięcie rozpoczęło się od wizualnego i dźwiękowego show. Podczas prezentacji interaktywny ekran uniósł się, aby zwrócić uwagę na nowego Peugeota. Hashtag tego eventu New Peugeot 3008 miał ponad 68 milionów wyświetleń na samym TikToku. Słynny posąg Chrystusa Zbawiciela w Rio de Janeiro na szczycie góry Corcovado, który zaprojektował i zbudował, o czym nie wszyscy wiedzą, m.in. potomek polskich emigrantów w Paryżu, Paul Landowski, został ubrany w koszulkę megagwiazdy pop Taylor Swift. Mapowanie 38-metrowego posągu odbyło się, aby powitać wokalistkę, która odwiedziła Brazylię w ramach trasy koncertowej Eras Tour. Jak wiemy, 17 listopada doszło do tragedii tuż przed koncertem w Rio de Janeiro. Ale zanim do tego doszło, fani Taylor Swift, tak zwani Swifties, prosili w mediach społecznościowych o polubienie koszulki Junior Jewels, znanej z teledysku Swift You Belong With Me. Burmistrz Rio, Eduardo Paes, który opisał Taylor Swift jako Madonnę naszych czasów, powiedział, że zwróci się w tej sprawie do wielebnego Oma Raposo, rektora sanktuarium, przy którym znajduje się ta słynna statua.
Wielebny Oma Haposo w zamian za zgodę umieszczenia na statule Chrystusa tegoż mappingu wezwał fanów do zebrania pieniędzy na zakup jedzenia i napojów dla ubogich w Rio. I w ciągu jednego dnia fani zebrali około 37 tysięcy dolarów, co pozwoliło na zakup 20 tysięcy bochenków chleba panetones oraz wody w butelkach. Firma Samsung Electronics America przygotowała gigantyczny LED o powierzchni 2617 m2 w kształcie logo Formuły 1, który zaświecił podczas inauguracyjnego Grand Prix Las Vegas 21 listopada. LED o długości 146 metrów ma ponad 22 miliony pikseli i jest dłuższy niż boisko piłkarskie. Wspomniane LEDy wykorzystują technologię Samsung HDR10+, która oferuje jasność ponad 8000 nitów, aby zapewnić dynamiczną jakość obrazu nawet w słoneczne dni. Tymczasem w Polsce, w Sudetach firma SLX ukończyła nową multimedialną wystawę w niedawno wyremontowanym Pałacu Schaffgotschów w Chojniku, który zaadoptowano na Centrum Muzealno-Edukacyjne Karkonoskiego Parku Narodowego z interaktywną ścieżką wystawienniczą pod tytułem Klimatyczne Karkonosze. Powstało tam 46 interaktywnych stanowisk, które pomagają przenieść się i poznać realia przeszłości. Już niedługo ferie zimowe. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zaplanujcie wyjazd na narty w Karkonosze, a przy okazji odwiedźcie to muzeum. Podczas SHARP Tech Day, imprezie, która odbyła się w Tokio w Japonii, zostało zaprezentowanych ponad 40 przełomowych innowacji firmy Sharp, które dotyczą sztucznej inteligencji, rozwiązań dla pojazdów elektrycznych, zielonej energii, komunikacji NEX, półprzewodników i robotyki. Nas zaciekawił pierwszy na świecie kolorowy ePoster w formacie A2. Urządzenie korzysta z platformy Spectra 6 ePaper firmy E-Ink, a jego tylne podłoże wykonane jest z IGZO. Pewnie zastanawiacie się, co to jest IGZO. Otóż IGZO to półprzewodnik tlenkowy, który jest używany jako materiał w cienkowarstwowych tranzystorach sterujących wyświetlaczem. Dzięki temu obwody peryferyjne są mniejsze, co pozwala na stosowanie wąskich ramek wokół wyświetlacza. Nowy ePoster o rozmiarze A2 jest cienki i lekki. Dzięki temu łatwiej może zastąpić tradycyjny plakat papierowy. Wyświetlacz ma większą gamę kolorów w porównaniu z poprzednią platformą w rozdzielczości 200 ppi, czyli pixel per inch, i poziomie kontrastu 30 do 1. Działa w temperaturach od minus 15 stopni do 65 stopni, co umożliwia pracę na zewnątrz z wykorzystaniem energii słonecznej. Przypomnijmy, iż wyświetlacz ePaper może wyświetlać obraz przy zerowym zużyciu energii. Jest to kolejny produkt powstały we współpracy firmy E-Ink i Sharp. W marcu przedstawiliśmy pierwszy ekran monochromatyczny w formacie 42 cale. Jak sami widzicie, współpraca tych firm rozwija się coraz szybciej, a my czekamy na kolejne produkty.
Z kolei na antypodach w Melbourne Panasonic wyposażył swoimi projektorami wystawę BBC Earth Experience. 70 projektorów Panasonic tworzy przestrzeń imersyjną. Jako serwery multimediów wykorzystano urządzenia BeeBlade i B-Box firmy HIVE. Wprowadzony na rynek na początku tego roku BeeBlade to kompaktowy silnik multimedialny, który bezproblemowo integruje się z projektorami za pośrednictwem gniazda SDM, eliminując w ten sposób potrzebę stosowania zewnętrznych playerów i rozbudowanego okablowania. Ta wciągająca wystawa zaprasza w podróż po świecie przyrody, a jej narratorem jest słynny David Attenborough. Zwiedzający wyruszają w 360-stopniową przygodę audiowizualną, która zabiera ich w głąb serca najbardziej spektakularnych krajobrazów Ziemi. Doświadczenie rozgrywa się dzięki dynamicznym, wielokątnym ekranom prezentującym zarówno nowe, jak i istniejące materiały ze znanej serii BBC Siedem Światów, Jedna Planeta. 23 listopada odbył się w Warszawie specjalny roadshow firmy AMX, podczas którego zaprezentowano gamę najnowszych produktów i rozwiązań. Jak to wyglądało i co tam pokazano, opowie nam Adam Pieron.
Jesteśmy dzisiaj na wydarzeniu z cyklu Roadshow, AMX Roadshow. Pokazujemy tutaj zarówno nowe panele AMX Varia, jak i systemy dystrybucji AV over IP, czyli nową serię N2600. Natomiast gwiazdą spotkania, gwiazdą wydarzenia jest oczywiście nowy system sterowania AMX Muse. AMX Muse pozwalający na programowanie w trzech różnych językach sterowania i to standardowych językach, czyli Python, JavaScript oraz Groovy, a także pozwalający na konfigurację systemu za pomocą AMX Muse Automator i Node-RED, opartego na systemie Node-RED, czyli konfiguracja, a nie programowanie. Zainteresowanie jest bardzo duże, już w przyszłym tygodniu będziemy mieli urządzenia testowe.
Firma BEMIX Virtual Production przedstawiła pomysł, jak może wyglądać tak zwana telewizja targowa. Powinno tam się znaleźć wirtualne studio wyposażone w specjalne meble BEMIX dostosowane do greenboxów, kamery PTZ oraz rozwiązań silnika Unreal. Jak to wyglądało dokładnie, zobaczycie w tym materiale.
Jest dużo klientów, którzy chcą urozmaicić swoją imprezę, więc my dla ich potrzeb zrobiliśmy telewizję targową. Ma to wygląd studia telewizyjnego, realizujemy tak jak normalną telewizję i podnosimy rangę danej imprezy czy danego wydarzenia.
Kiedy budowaliśmy studia wirtualne, pojawił się pomysł, aby wstawić w nie meble. Zaczęliśmy robić różne próby, różne modyfikacje, jak możemy zbudować meble z wykorzystaniem do studia wirtualnego. Zrobiliśmy mnóstwo testów, mnóstwo różnych aranżacji. Wszystko po to, aby spod palca, kiedy jest set wirtualny stworzony, żeby można było do każdej aranżacji dostosować meble i studio. Czyli przychodzi jeden gość i można zrobić rozmowę 1 na 1. Można zrobić rozmowę 1 na 5. I to wszystko dzięki naszym meblom jesteśmy w stanie jakby zrobić. Zbudowaliśmy studio greenboxowe, wstawiliśmy stół i mamy studio telewizyjne.
Całkiem niedawno, bo w październiku, fitness klub Zdrofit przyciągnął uwagę innowacyjną kampanią 3D Duch wyświetlaną na ledzie zawieszonym na hotelu Marriott w centrum Warszawy. Kampania prezentująca trenerów fitness aktywnie angażujących się w treningi zwracała uwagę efektem wyjścia poza ramy telebimów. Nie dało się jej nie zauważyć. Kampania została zrealizowana na ekranach LED od firmy Screen Network. Miło jest widzieć coraz więcej przykładów Digital Out of Home w naszym kraju. I to już wszystko w tym wydaniu AVIT News. Lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie nasz kanał, LinkedIna i naszą stronę avitinfo.pl. Udanego tygodnia, cześć!